Mamy zupy. Już tu raz byliśmy. Żurek staropolski z jajkiem. Jest przepyszny. Zobaczymy, czy jest tak samo dobry jak zimą.
Proszę bardzo.
Możemy łyżeczki, a, są.
Tak, oczywiście, proszę.
A, są łyżeczki. Dziękujemy bardzo.
Tu to tak daję, żeby przyprawki i wszystko było smacznego życzę.
Dobra. Dzięki. Jajka są, ziemniaczki. No, to próbujemy.
Jezus Maria. Mhm.
Pychota jak zwykle. Więc jajka jest bardzo dużo. Znaczy bardzo dużo, no półtora jajeczka. Ziemniaki w formie pire. Petarda. Naprawdę. Dwa rodzaje kiełbaski, cebulka. Naprawdę są spoko. Warto tu na pewno na ten żurek przyjść i go spróbować. Jest bardzo kremowy, nie jest zbyt kwaśny. Jest taki normalnie w punkt, także jak ktoś jest fanem żurku, to to jest pozycja normalnie tutaj obowiązkowa. No ja z czystym sumieniem polecam, lubię żurek. Zresztą razem polecamy, bo jest naprawdę przepyszny. A mówię, te ziemniaki tutaj to robią robotę. Nie jest taki frajer, że ktoś nawrzuca, tylko ktoś się tu naprawdę mocno do tego przykłada.
Mogę w spokoju zjeść.
Słucham?
Mogę w spokoju zjeść.
Nie, no bo musisz się wypowiedzieć, czy jest dobry.
Przepyszny. To jest najlepszy żurek. Najlepszy żurek, jaki jadłam do tej pory.